Największe i najbardziej kosztowne działo w historii, Schwerer Gustav, czyli Ciężki Gustav, działo przez żołnierzy zwane Dora. To kolejowe działo o lufie długości ponad 32 metrów, wystrzeliwujące pociski kalibru 802 mm na odległość nawet do 50 km. Pracę nad działem rozpoczęto jeszcze przed wybuchem II wojny światowej. Inicjatorem stworzenia działa był ówczesny wódz i kanclerz Rzeszy Adolf Hitler. Wykonania działa podjęła się niemiecka spółka Krupp, specjalizująca się w wyrobie amunicji oraz uzbrojenia. Pod kierownictwem szefa działu konstrukcyjnego koncernu Kruppa przeprowadzono obliczenia właściwości balistycznych dział kalibru 700, 800 i 1000 mm. Zdecydowano się użyć kalibru 800 mm, zdolnego przebić się przez zbrojone ściany żelbetonowe o grubości nawet 7 metrów. Prace jednak z powodu wybuchu II wojny światowej opóźniły się. Działo zostało ukończone z opóźnieniem, jednak zdążono je wykonać jeszcze przed zakończeniem konfliktu. Schwerer Gustav opuścił fabrykę w 1942 roku i tego samego roku oddał swój pierwszy wystrzał. Miało to miejsce na poligonie w Darłowie w północno-zachodniej Polsce. Armata kolejowa Gustav była wręcz niedorzecznych rozmiarów. Samo działo ważyło 1350 ton. Do transportu musiało być ono rozkładane przy pomocy dźwigów kolejowych, co podobnie jak składanie w całość trwało około 6 tygodni. Do zmontowania działa konieczne było wykorzystanie 4 torów kolejowych, dwóch dla samego działa oraz dwóch dla pracujących przy składaniu dźwigów. Montaż wymagał zaangażowania około 1400 osób, robotników, inżynierów, techników oraz żołnierzy nadzorujących. Warto wspomnieć, że działo miało lufę regulowaną jedynie do góry i w dół. Boczne ruchy lufy nie były możliwe. Działo kierowano na cel, przetaczając je po zakręcie torów, aż do uzyskania odpowiedniego położenia. Działo wystrzeliwało pociski wielkiego, niespotykanego nigdy wcześniej kalibru, co spowodowało kłopoty z mobilnością. Jeden pocisk potrafił ważyć nawet ponad 7 ton. Umieszczenie go w dziale wymagało wykorzystywania specjalnego dźwigu, przez co szybkostrzelność maszyny była ograniczona. Ilość pocisków, jakie można było wystrzelić w ciągu godziny, wynosiła maksymalnie 3 sztuki. Chrzest bojowy działa miał miejsce w 1942 roku pod Sewastopolem na Półwyspie Krymskim. Pocisk przebił 10-metrową warstwę ziemi i strop z żelbetu, po czym eksplodował w podziemnym składzie amunicji. Maszyna wystrzeliła wtedy około 20 pocisków. W czasie tych działań nie osiągnięto spodziewanego efektu z uwagi na zbyt duży rozrzut. Później działo skierowano pod Leningrad, ale nie dotarło ono nigdy na planowane stanowisko z powodu kontrofensywy radzieckiej.
Działo trafiło następnie z powrotem do Niemiec, gdzie planowano je wyremontować i udoskonalić. Jednak nie wiadomo do końca, czy te prace doszły do skutku. Prawdopodobnie działo zostało zniszczone. Pogarszająca się pozycja Rzeszy sprawiła, że w obawie o przechwycenie działa podjęto decyzję o rozebraniu go. W 1945 roku znaleziono części zdemontowanych elementów w Saksonii w Niemczech. Obecnie wiadomo, że działo podobnych rozmiarów prawdopodobnie już nigdy nie powstanie. Rozwój lotnictwa i techniki rakietowej spowodował, że ogromne, łatwe do zlokalizowania przez lotnictwo działa kolejowe obecnie są po prostu zbyt łatwym celem do zniszczenia przez siły wroga. Dzisiaj już po tym niewątpliwie monstrualnie niebezpiecznym urządzeniu pozostało niewiele. Jednak na terenie Polski znajduje się do dzisiaj jeden z pocisków wyprodukowanych jako amunicja do tego działa. Możemy ten pocisk podziwiać w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie.